Kantok Music.
Pałak, nie mam teraz czasu, dokręcimy tą scenę później. Jadę dawać lekcje z freestylu, muszę zarobić, gościu.
Ja jestem jak imigrant. Jesteś jak imigrant, ale ten przed Stade de France. A wiesz dlaczego? To jest dobra zwrotka, bo w seksie wybuchasz, zanim wejdziesz do środka.
Siema, jestem Ryba, mistrz W B W, Turbo Kozak, najlepszy jestem we wszystkim. A w tym odcinku nagram ci poradnik, jak zacząć freestylować. Co to w ogóle jest freestyle? Definicji jest wiele, ale według mnie freestyle to rozrywka schlebiająca najniższym gustom lub dzieciom do piętnastego roku życia. Ważne, żeby się rymowało, nawet nie wszystko, żeby było jak najwięcej przekleństw, a warstwa liryczna, żeby nie była zbyt wymagająca dla przeciętnego odbiorcy z nizin społecznych. Najlepiej sobie odpuść i w ogóle nie zaczynaj, ale jeżeli już musisz zaimponować piętnastolatkom na imprezie albo swojemu starszemu bratu z poprawczaka, no to nagram ci ten poradnik, o który ciągle mnie prosisz na Instagramie. Tym bardziej, że w internecie nie ma takiego poradnika. Był kiedyś jakiś od M C F a, no ale problem w tym.
Kolejny walczę o niuniach, kolejny walczę o niuniach, a ja tutaj walczę o z młodami w dupie mam chuja. Tak.
Czyli muszę to dla was zrobić. Specjalnie dla ciebie podzielę ten poradnik na kroki, które pozwolą ci łatwiej przyswoić wiedzę. Każdy z kroków zostanie zakończony podsumowaniem, abyś lepiej utrwalił nowe wiadomości. Krok pierwszy. Nie zaczynaj. Jeżeli jeszcze mogę cię uratować, to weź sobie odpuść ten cały freestyle. Na freestylu nie ma ani gorących suk, ani ogromnych pieniędzy. Serio chce ci się jeździć całą Polskę za jakieś parę ciuchów od sponsora? Ogarnij się i sobie odpuść, błagam.
Ty, Paweł, idziesz na osiedle trochę pobiegać?
Krok drugi. Osiedle. Do kroku drugiego potrzebne ci będzie osiedle oraz co najmniej dwóch ziomów. Jeśli jesteś typem samotnika i nie masz ziomów, możesz od razu przejść do kroku trzeciego. Jeżeli masz już dwóch ziomów, robicie tak. Jeden puszcza Steel Dre instrumental z YouTube'a i daje tematy, a drugi nawija. Nie pilnuje czasu, bo na osiedlu nikt niczego nie pilnuje, a zwłaszcza czasu. Fajnie jak jest jeszcze kolejny ziom, który jara się punchami. Ale jeżeli go nie ma, to też jest spoko. Ci dwaj mogą jarać się punchami. Chociaż na początku i tak nie będzie czym, bo przecież dopiero zaczynasz i jesteś nikim. Nie zaczynaj. Co najgorsze, wcale nie jest powiedziane, że kimkolwiek będzie.
Dobra, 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 dobra. Nie jesteś nikim, teraz zaprzeczę. Jesteś nikim albo A D Z-em.
Ogarnij się i sobie odpuść, błagam.
Dobra, dobra, dobra. Się wpierdalam, nie znam cię, nie mam cię za brata. A łomże otwierałbym jej zębami, gdyby nie była szczerbata. I...
Ja bym chciał wam powiedzieć, żebyście lepiej nie nawijali o tym mieście.
Ja w to nie wierzę, zamknij mordę, po prostu każdy wiesz, no.
Jeżeli ja to udostępnię na mój profil, to wejrzą to wszystkie ziomki was poznajdują.
Podsumuję krok drugi. Wychodzisz na osiedle i nawijasz z ziomalami. Rozumiesz to? Krok trzeci. Chata. A zarazem krok drugi dla tych, którzy nie mają ziomów. Dobra, skoro ustaliliśmy już, że nie masz ziomów, to siedzisz na chacie i trenujesz z tematorem. Pozwoli ci to nie tylko skompromitować się jedynie we własnych czterech ścianach, ale pokaże ci także, że umiesz trzymać się tematu jedynie przez dwa pierwsze słowa nawijki.
Białe, białe, białe wiersze.
Dobra, do... Białe wiersze, dobra, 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 dobra. I dobra, mordo, do obce jest tu postać. Coś tam, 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 coś tam.
Jak już siedzisz i tak na tej chacie, to wymyśl sobie od razu dobrą ksywę i przerywnik. Przerywnik musi podkreślić twoją zajebistość. Na przykład coś w stylu elo elo, wbijam chamy. Kiedy wchodzi Andrzejek, to jest wygrana. Wchodzisz na stronę YouTube, wpisujesz Filipek najlepsze wejścia, katujesz chłopie, zapamiętujesz sobie najlepsze punche, a później na bitwie rzucasz je w przeinaczonej wersji. I co? I co ci powiedzą, że odgrzewałeś? Dupie to masz, wygrałeś bitwę i tyle, elo. Podsumuję krok trzeci. Siedzisz na chacie i katujesz temator. Czaisz? Krok czwarty. Przygotuj się na bitwę! Zanim pożyczysz od starego kluczyki do jego zajebistej fury, pamiętaj, żeby mieć ze sobą niezbędne atrybuty każdego prawdziwego freestyle'owca. Zeszyt oraz długopis. Zeszyt jest twoim arsenałem przepotężnych wersów. Najlepiej, żeby dotyczyły aktualnych wydarzeń. Mogą być one na tle sportowym, medialnym, rozrywkowym, politycznym, ale i tak publika najbardziej zajara się, jeśli użyjesz wyszukanego słowa, którego nie zrozumieją, na najpłytszym poziomie zażartujesz z seksualności przeciwnika lub jego wybranki. Polityka. Dobra, dobra, jadę ci ziomal, twoja panna głosowała na Biedronia. Piłka nożna. Twoja panna jak Lewandowski, jadę ci łaku, bo biega za nią dziewięciu spoconych chłopaków. Przeczytałem ci zaledwie dwie strony, a ten zeszyt ma ich osiemdziesiąt, rozumiesz, o co w tym chodzi? Jadąc na bitwę, najlepiej wypij cztery browary i dwusetę, a następnie wmawiaj swoim współpodróżnikom, że tym razem na bank rozjebiesz.
Tym razem na bajkę rozjebie.
Pamiętaj, że często powtarzane kłamstwo staje się prawdą. Wykorzystaj to jako swój atut. Podsumuję krok czwarty. Przed bitwą odpowiednio się przygotuj. I nie mówię tu o czteropaku i dwusecie. Krok piąty. Pierwsza bitwa. Jeżeli uważnie słuchałeś moich poprzednich kroków i wykonałeś je prawidłowo, to odpowiedni moment na twoją pierwszą bitwę. Pewnie myślisz sobie, nie, jeszcze jestem za słaby, nie nadaję się do tego. I w sumie masz rację, ale wszyscy zawodnicy są za słabi i się do tego nie nadają. A mimo wszystko jeżdżą po tych zasranych bitwach. Bierz kieszonkowe od mamy, pakuj głośnik Bluetooth i rezerwuj nocleg na dworcu. Kumasz to? Jedziesz na swoją pierwszą bitwę. Za pierwszym razem proponuję ci wybrać jakąś małą lokalną bitewkę lub ustawkę. Jeśli jesteś z Warszawy, polecam W L W. Rzucenie się na głębsze wody bez stoperanu może po prostu zaowocować tym, że na bitwie obsrasz zbroję i zaczniesz nawijać przeciwnikowi: o nie, już przegrałem, albo co gorsze, o nie, jesteś lepszy ode mnie. Uwierz mi, że na freestylu nie ma nic bardziej upokarzającego. Skup się przed walką i puść sobie Lost Yourself Eminema. Poczuj się jak prawdziwy zabójca, rozumiesz to? Pamiętaj, żeby ilość przekleństw w twoim wejściu była proporcjonalna do twojej pewności siebie. Przecież jesteś największym kozakiem w tym klubie.
Jestem pewny, że kurwa wygram, kurwa wygram, bo wiem, co to znaczy freestyle.
Padam, zawsze cię kurwo koszę, białe wiersze, białe pod nosem. Jestem najlepszy i to jest opcja jasna, zjebie. Moja domena to pewność siebie. Jestem pewny siebie, skurwynu.
Pamiętaj, żeby na bitwie freestyle'owej nigdy nie patrzeć się w ziemię. Matka Ziemia dała nam wszystkim życie, tymczasem połowa zawodników traktuje ją jako oponenta. Wystrzegaj się tego błędu!
Podsumuję krok piąty. Pakuj walizę i jedziemy na bitwę. Krok szósty. Refleksje. Nie przeszedłeś prelimek na bitwie o wygwizdowo. Myślałeś, że jesteś mega kozakiem, a odpadłeś z koleżką, którego nawet nie dało się zrozumieć po dwunastu piwach. Pewnie spytasz dlaczego. Już tłumaczę, bo miał lokalnych ziomków, którzy wypili tyle samo piw co on i robili mu hałas. A na dodatek jego koleżka, który nie wie co to freestyle, siedział w jury, rozumiesz? I jak ty chciałeś kurwa wygrać? Jeżeli już wróciłeś do domu po bitwie, wytrzeźwiałeś i zrozumiałeś, jak bardzo dałeś dupy, spytasz co zrobić. Masz dwa wyjścia. Pierwsze, nie zaczynaj. I drugie, podejdź do tego pozytywnie. Pamiętaj, że każdą porażkę możesz przekuć w zwycięstwo. Raz wracasz z tarczą, raz wracasz na tarczy, raz nad wozem, raz pod wozem, raz baba z wozu, raz koniom lżej i nieważne, rozumiesz to? Podejdź do tego pozytywnie, po prostu. Moment, w którym odpadłeś, jest momentem, w którym możesz przestać się wczuwać. Teraz idziesz, walisz dwanaście browarów, a następnie kierujesz się na dworzec, gdzie czekasz na poranny pociąg. Gościu, uświadom sobie, że to, że odpadłeś, niczego nie zmieniło. Głowa do góry. Nawet jakbyś wygrał całą bitwę, dalej byłbyś przegrywem. Na tym polega freestyle, rozumiesz? Podsumuję krok szósty. Teraz wróć do kroku pierwszego i zrozum sens poradnika. Koniec tego poradnika.
Znaczy pamiętajcie, nigdy nie bądźcie za mądrzy, chyba że jesteście pedechą. O, nie, uchwyć mu, uchwyć ten ryj. Chodzi mi o to, że kurwa jak ja zrozumiałem, że nie będę już freestyle'owcem, to zacząłem się chociaż ziomkować z najlepszymi. Chlałem z, no, z, no, ze wszystkimi, ale ogólnie tak, jak zrozumiałem, że, że jestem nikim we freestylu, przebranżowiłem się na picie z nimi wódeczki, polecam wszystkim, yy, backstage za free.
Jeżeli sam jesteś miernym freestyle'owcem, proponuję ci zadawać się z jakimiś legendami. Ja na przykład wybrałem mistrza W B W, Bobera. O, siema Bober, mordeczko! Pas może odda- od razu oddamy grubasowi ten pas, co? Ty, a jak to było z tym? Pytanie do publiczności, kto dzisiaj wygrywa? Bober! Nie musisz sam być prawdziwym freestyle'owcem. Wystarczy, że masz zarobistych ziomeczków freestyle'owców i pijesz razem z nimi wódeczkę. Kumasz to? Zostaw łapkę, subika i w komentarzu napisz, czego dalej chciałbyś mieć tutorial.